Centrum logistyczne w Gliwicach liczy przeszło dwieście dziesięć tysięcy metrów kwadratowych i jest największym budynkiem Amazon w Polsce. Centrum wykorzystuje technologię Amazon Robotics, dzięki której trzy tysiące dziewięćset robotów stanowi wsparcie w codziennych zadaniach dla ponad dwóch tysięcy pracowników. W chwili obecnej wraz z całym zespołem świętujemy szczególne wydarzenie, jakim są pierwsze urodziny.
Ten rok ogłosiliśmy rokiem harmonii w Amazon, ponieważ obecnie szczególnie ważne jest zadbanie o siebie, o zdrowie, o otoczenie oraz odnalezienie równowagi w różnych aspektach życia. W tym duchu chcielibyśmy również świętować pierwsze urodziny Centrum Logistycznego Amazon w Gliwicach. W związku ze wszystkimi akcjami proekologicznymi, które prowadzimy, zrodził się pomysł na wspólne sadzenie drzew i krzewów. Chcemy zachęcić każdego pracownika, aby samodzielnie wyhodował drzewko i tym przyczynił się do zazielnienia terenu wokół nas.
Cenię sobie to, że każdy dzień jest inny i że możemy uczestniczyć w różnego rodzaju wydarzeniach. Pracując i działając na rzecz forum pracowniczego, mogę pomagać pracownikom, działać na rzecz poprawy jakości naszej pracy, uczestniczyć w akcjach charytatywnych, tworzyć różnego rodzaju wydarzenia.
Gliwice to kolejne centrum logistyczne, które miałem okazję otwierać. Jestem tu od początku. Odpowiadam za dział Receive, który zajmuje się przyjęciem towaru od dostawców. Jestem też instruktorem i trenerem, czyli szkolę nowych pracowników, dzielę się z nimi swoją wiedzą. Co mi się tu podoba przede wszystkim? Technologia i ludzie. To są dwa podstawowe czynniki, które świetnie z sobą współpracują w Amazonie.